Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. To nasz początek naszej serii w Borderlands 3 w kooperacji. Witam również Mariio z kanału Mariio82. Witam cię, Mariio.
Witam, witam, witam wszystkich także.
Beautiful day, full of opportunity.
Wszystkich witam.
Oh, who's
Moi drodzy, nagrywamy sobie to w formie odcinków. Mariio, rozumiem, że gra Amarą, Syreną, tak?
Could come in handy.
Tak, już mam
A ja zagram Mazę, czyli dwóch facetów gra dwoma wystrzałowymi, zwariowanymi, psychodelicznymi, szalonymi laskami. Jakżeż mogłoby być inaczej?
Znaczy...
Może.
Vladof
Będziemy nagrywali tą serię w formie odcinków. W związku z tym lecimy. W którymś momencie będziemy musieli znaleźć naszą gorącą szefową. Zobaczymy. Dobrze, czekamy na wybór podjęty przez Mariio. Jest super, lecimy.
New Vault Hunter, huh? Name's Marcus. You picked a hell of a time to join the Crimson Raiders. <laughs>
Good to see someone survived the attack. I'm Lilith, commander of the Crimson Raiders. Those bandits you fought are part of a cult hunting for the vault map. But you and I are gonna find it first. For now, my scout is waiting for you up ahead. Good luck.
Ponieważ gra jest w wersji angielskiej, nie będziemy tłumaczyć wam dosłownie każdego dialogu, ale postaramy się nakreślić główne założenia historii.
Lot.
Try to...
Także przez chwilę mieliśmy możliwość poznania, spotkania się z naszą szefową Lilith Oliwią, która będzie podejmowała za nas decyzję i mówiła nam, co mamy zrobić.
Pandora!
Na początku mamy taki prosty.
Hey, you must be the new recruit. I am a CL4PTP Steward Bot, but you can just...
Kurde Mariio, ale jesteś laska.
Claptrap of the Crimson Raiders!
A ty nie lepsza.
What's your name?
<laughs>
Mose, Gunner First Class, ex-Vladof Mechanized Infantry.
Thanks. I'll pre-order your stone just in case. Now, those jerks who tried to murder you are the Children of the Vault, a bandit cult who follow their creepy leaders with blind devotion. Which reminds me, if you're going to obey my every beck and call, you'll need an echo device.
No dobrze, musimy odebrać Echo Device, czyli pierwszy. Taką mapę przenośną.
The Echo 3. Slightly more powerful than the Echo 2 and twice as expensive. Besides, the Echo 2 had a tiny issue with spontaneous combustion, so they rebranded those as grenades. Now listen up, recruit. Lilith ordered us to take over a Children of the Vault propaganda center. Time to show those culty weirdos that no one messes with the Crimson Raiders. Follow me, recruit, to glory!
Dobrze, Mariio już pobiegł,
Before we...
ale już widzę, że jest...
you'll need to register your Echo at this quick change. Once we defeat the cult, I'll be famous. And when I'm signing autographs, I need looking sharp while defending me from my legions of fans slash stalkers.
Dobrze, pierwszy początek zrobimy tak. Widzę, że są jakieś drobne problemy z jakością nagrania. To sobie ustawimy przed następnym odcinkiem, a na razie po prostu lecimy tak, jak mamy lecieć. Co my tu mamy zrobić?
Marks the spot.
Wiesz co, tu w międzyczasie możesz sobie tutaj otwierać te skrzynki z kasą. Też leżą.
Ah, a user agreement. The propaganda center is this way.
Dobra. Nasz robot prowadzi nas do centrum propagandy. Namawia nas, żebyśmy tam jak najszybciej poszli.
Gate.
O ile pamiętam, trzeba tutaj otworzyć skrzynkę, znaczy otworzyć tą.
Ruined. Think, Claptrap.
Zbieraj skrzynki z kasą, zbieraj. Ja nie mam nigdy pamięci do tego, także jeden z nas będzie bogaty, drugi będzie ładny.
2.
Nie, dopiero tylko jedną znalazłem.
That's it!
Oprócz tego śmietnik, w którym nic nie było.
Get that gate open! That's an order from your superior officer!
Diamond Icon on Minimap pokazuje nam, gdzie jest cel
You did it!
naszego zadania. Mamy się przedostać dalej do centrum propagandy. Mariio, otworzyłem drzwi. Idziemy.
Idę. Pędzę.
Panie przodem.
Jump, recruit!
Opla!
The propaganda center is up ahead. Those cultists have been killing Crimson Raiders left and right. They totally suck skag balls! But I've got a foolproof plan to kick their culty asses. I hit a weapons cache nearby. Stay quiet and follow my every move.
Te, możemy tradować coś.
It's stealth time!
No możemy się wymieniać bronią, tak.
See you.
Będziemy mogli się wymieniać brońmi, będziemy mogli się... Bo ja ustawiłem nie tą kooperację, czyli to wiesz, że każdy osobno, tylko że możemy się dzielić, tradować i bronie. Możemy wybierać, co ja biorę, co ty bierzesz, nie?
So quiet! So super duper duper quiet!
Ty, on podobno miał być cicho, jak schodzi z górki.
No nie, super duper duper quiet.
Perfect! Once we complete our mission, Lilith has to promote me to Super General.
Tak jest, zostaniesz super generałem.
You did say stealth, right?
Relax! On Pandora, it's actually super weird if something's not exploding.
Otwieraj właśnie.
Now take your gun, recruit. You're gonna need it. These guns, like myself, their primary function, I can dance and sing.
O, ja też dostałem taki sam.
Z tego co zauważyłem, że jak wcześniej coś robiłeś, to u mnie też to zaliczało, także
And some guns now include an alternate
Mhm.
jedna osoba wystarczy, że coś...
mode. Try it out.
Tak, tak, tak.
Follow me, recruit.
W trakcie rozgrywki sobie prawdopodobnie wypracujemy nasz, jak będziemy sobie grali. Czyli we mnie rzucili. To pralka jest, skarpetka tam leży.
A jakąś kasę teraz otrzymujesz, czy nie?
Nie, chyba nie. A bo ty tu zbierasz już jeszcze jakieś różne cuda, tak? Super.
Była.
To ja sprawdzę lewą stronę.
Tu skrzynka jeszcze jest jedna.
Już znalazłem jakąś lodówkę starą. Nie, myślę, że kasa i takie drobne rzeczy to są, wiesz, osobno, a za to bronie możemy, jak z bossów. Tak, bronie z bossów możemy zbierać razem. Zresztą zobaczymy z pierwszego. Tak jest, to była ta jedna zaginiona skarpetka do pary, która zawsze nam ginie i nigdy nie możemy jej znaleźć. Dobra, idę do Claptrapa.
Wait here. I'll talk my way in, become their king, and then you'll surprise slaughter blood.
On wejdzie, zagada ich, a my mamy patrzeć i się uczyć.
Learn, recruit. Hello? Anyone there?
A, popatrzmy, jak ten fachowiec załatwia sprawy.
Hello, bloodthirsty maniac. It is I, Claptrap, Slayer of the Destroyer, and Super General of the Crimson Raiders. We have you completely surrounded.
Open the gates now, and perhaps I will be merciful.
Yeah. Let me think about that.
They might call themselves Children of the Vault, but they're still bandits, and bandits are incredibly stupid.
Okay, we're going to surrender. Please don't kill us, Crapbot.
That's what I thought.
No właśnie.
Open the doors immediately.
Powiedzieli, że się poddają. Węszę tu jakiś podstęp.
I'm coming out. Just wait right there.
We did it! I did it! Another victory for the Crimson Raiders! Hey, I feel funny. What's happening to me?
Przecież wygrałem.
Ow!
No właśnie, zabrali nam robota. Wchodzimy.
You're gonna get burned, I'm the face, and you're the mule. Screw you, mule. I'm feeling it.
Mamy pierwszych. Zajdę ich z tej strony.
Can't stop the Calypso.
Heal your wounds, recruit!
Z domku wyszedł jeden.
Tak, jestem na plecach tego.
I'm doing what I love. Bouncy, bouncy.
Take this ammo, recruit!
Everything! I'm a basket made of news.
Mam wrażenie, że jest tu dwukrotnie więcej niż jak próbowałem samotnie. Nie wiem, czy ty też masz takie wrażenie.
Też mi się to wydaje, że jest ich więcej i są mocniejsi.
No ale to dobrze, bo jest nas dwóch, więc... Ale nie jest to też takie trudne. Nie jest przesadzone.
Nie, nie, ale bardziej chyba powoli im ta energia schodzi.
No jest to dobrze, bo rozgrywka będzie fajniejsza. Tu jest milion skrzynek do przeszukania.
I know Claptrap can be a little claptrap, but he's still one of us. You're gonna have to save him. I'll be there soon.
Dobrze, szefowo, uratujemy Claptrapa, który jak zwykle wpakował się w kłopoty. Szefowa Oliwka Lilith powiedziała nam, że mamy uratować Claptrapa.
Wisi na magnesie przyczepiony u góry.
O, amunicję, znaczy ten. Czy ty dostajesz... Też takie? Czy ty mogłeś wziąć stąd pistolet też, czy nie za bardzo?
I wiesz co, otrzymałem wiadomość, że mogę zmienić broń.
Teraz wziąłem.
A tam był jeden pistolet czy dwa?
Wiesz co, ja mam taki jakby starodawny. Nie wiem, czy zobaczysz.
Nie, no to ja wziąłem taki, o, widzisz, no ty...
Inny, ja mam inny.
Aha, czyli nie dzielimy się bronią, tylko każda jest dla każdego. Dobra, okej, to musimy to brać pod uwagę. Dobrze, niech będzie Oliwia. W takim wypadku.
Get over here! Pick the wrong fight!
Tego się strasznie długo przeładowywuje, to co wziąłem.
To save me!
Level 2. Super.
Recruit, there's no way you're supple and
Dobra, chyba posprzątaliśmy.
showdown with Shiva for...
Jak widzicie, Claptrap jest przyczepiony tutaj na takim wielkim magnesie. Będziemy musieli jakoś ten magnes wyłączyć. Ale jak zwykle najpierw szukanie skarbów. Ta gra cała polega na szukaniu skarbów, otwieraniu miliona różnych skrzynek. Nawet nie trzeba na nie czekać, bo tu wszystko samo wpada do kieszeni. Najfajniejsza część to zbieranie łupów Borderlands, który jest komputerowo generowany losowo, więc mogą nam się różne rzeczy trafić.
Nawet łupy wypadają z tych kościotrupów.
Widzę skrzynkę.
There might be a shield in that special red chest over there!
Mariio, tutaj są karabinki, jakbyś chciał. Takie trochę większe.
Yeah!
Mogę to jakoś...
X-em zaznaczasz.
A, okej.
No.
Cache located.
Dobra, dobrze wiedzieć. Muszę sobie to ustawić pod tym.
Yeah!
Pod... No wezmę taki karabinek zamiast tego, nie? Chociaż... No dobra. Tu jakby coś jest jeszcze drugi karabinek. Dla ciebie.
Let's open that chest.
A pod Z ci otwiera się takie menu małe. Tam można emotki jakieś rzucać.
Okej. Widzę, fajnie zrobione. No dobra, tu ze skrzynki mamy wyciągnąć gdzieś tarczę. Chyba z tej skrzynki. A, tu tam gdzieś jest, gdzie ty jesteś, tak?
Nie, u mnie tego nie ma.
Tu jest, na górze, na dachu.
U mnie, nie, u mnie to ten te wisi.
Peep that.
Klapka.
Tu, na dachu jest. Tu, gdzie stoję. Tu, gdzie zaznaczyłem.
A idę zobaczę.
Tu musisz wziąć tę tarczę. Ja mam 4 tarcze, także.
You got a shield! Now you're invincible! Not really, but it just might keep Shiv from killing you in one hit.
Oh, look! Moth!
Ja też to dostałem, jak to...
Now live in there, recruit!
Mhm. Bo myślę, że te itemy, które są potrzebne do misji, to jakby od razu są dublowane, żeby nie było takiej sytuacji, że jeden z nas robi, a drugi nie robi misji, nie?
But because I'm stuck to this magnet, my loyal champion shall vanquish you in my stead.
Tak, tak.
No dobrze, idziemy po Shiva w takim wypadku, który czeka na nas w środku. Zapraszam. Panie przodem.
I'm gonna sharpen my blade on your spine!
Shiv. Niezbyt inteligentny, przytargał miecz do pojedynku na broń palną.
Knocked out.
No myślę, że Shiv był w miarę łatwy do zabicia.
Pandora was going to give me a challenge.
Może jak chcesz.
Zbieraj, zbieraj. Wiesz co, ja mam ten karabinek, zostanę przy tym karabinku.
You and Claptrap secure the area. I'm on my way.
Zostanę na razie przy tym karabinku, bo już mi się podoba ten karabinek. Wolno, słabo ma pociski, ale te pociski można modyfikować. Więc tylko szukamy teraz tutaj. Tu jest mnóstwo skrzynek.
Not get me down! The controls are on the second floor!
Zanim pójdziemy Claptrapa wypuścić i uwolnić, to tu jest mnóstwo skrzynek.
A czy ty masz też, że możesz odblokować skill?
Tak, zrobiłem już pierwszy skill. Zaraz sobie go odblokuję. Tylko jakby chcę story najpierw, to wiesz. Mnóstwo amunicji, straszne ilości.
Floor!
I tu na górę się wchodzi po Claptrapa. Tu jakiś przewód jest. Unlock action points. Ja doskonale wiem, czego czekam z tymi action pointsami. Znaczy, czego szukam. Bo szukam tu, moi drodzy, tego zestawu, w którym będziemy mieli podwójne minigany. I takim będziemy grali zestawem.
Hello? You abandoned the... If not, find the magnet controls!
Ja do swoich umiejętności już mam skille dobrane. Będziemy grali mechem. Jej umiejętnością jest mech. Nie możemy jeszcze użyć, z tego co wiem, tych umiejętności, bo to nie jesteśmy jeszcze na tym etapie gry.
Recruit, hurry up! Get to the magnet controls and save me!
No dobra, to chodźmy. Uratujmy Claptrapa, bo tutaj zaraz będzie pewnie troszeczkę awantury. Zazwyczaj jest.
You did it, I
Wyłączyłem. Spadł na dół.
Idę, idę.
Spadł na dół, możemy zeskoczyć tu do niego. Hopla. Na szczęście skakanie z bardzo dużych wysokości w tym nie robi problemu. Dawaj, podnoś gościa.
Let's get you up and killing.
O, jaki biedny, zmarnowany.
I did it! I single-handedly took on the COV and sent them packing. Now all that's left is to signal Lilith that the mission is complete.
Nieważne, że co się stało, ważne, że jemu się udało.
No dokładnie, on przecież sam wszystkich pokonał, nie?
Tak.
I witamy naszą szefową Oliwię Lilith.
So,
Oh yeah.
Lilith, I can safely report that Operation Trojan Claptrap was a complete success. I did it all by myself.
Operacja Trojański Klaptrap.
well, the cult's destroyed every other Crimson Raider stronghold, so this'll have to do for now.
Ale ma fajne tatuaże. No dobra, przedstawmy się jej.
Moze. And you're the voice in my head, right?
Yeah, about that. Not the weirdest thing you're gonna see on Pandora. But seriously, thanks for answering my call. We might not have the numbers, but with a badass like you, we've got a fighting chance. Welcome to the Crimson Raiders. Pandora's a dangerous place. That grenade mod will come in handy. You should equip it before we get started. Let me know when you're ready.
Dostaliśmy granaty. Następną misją jest wyekwipowanie granatów i pogadanie do Lilith. Ja mam taką propozycję, ponieważ mamy już około 26 minut nagrania, żebyśmy dodali sobie te granaty, ale zanim pogadamy z Lilith, to zrobili przerwę na następny odcinek. Czyli tak, granaty są... Gdzie są granaty? Że to są granaty.
Dałem, także...
Ja też. Także podziękujemy wam wszystkim bardzo serdecznie za udział w pierwszym odcinku i widzimy się za chwileczkę w kolejnym. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się. Hej, hej.
Cześć, cześć, hej.